Tu Martyna Schleich i wczoraj przyszła do mnie paczka z końmi Schleich, ale dzisiaj nagrywam. No, już je rozpakowywałam, bo nie mogłam się jej doczekać, jak to wczoraj. No to wam je pokażę. Pierwszy to ogier fiordzki. Jest śliczny, ma na imię Szafir. I właśnie ma tu metkę. I siodło, i uzdę też kupiłam. To jest jego rzeczy skokowe. I on jest skokowcem. I szafirek. Taką fajną ma pręgę, taką fajny ogon i grzywę taką fajną dotyku. I jak ściągnę z niego te rzeczy, to wam je pokażę. On wygląda tak. Śliczny jest, naprawdę. Szafirek. To są te rzeczy jego. Prywatne. Pewnie prywatne, bo jest skokowcem. Następne to klaczka hanowerska. Jest też bardzo śliczna, też ją bardzo chciałam. Takie białe. I takie krótkie warkoczyki. Tak, on ma tutaj, jak mówiłam, taką fajną grzywę. To on też ma taką miękką, taką fajną dotyku. Tylko to jest trochę pobrudzone i tam jakieś kropki ma, ale to tam nic. Jeszcze nie ściągłam metek. Tak, ma tutaj jeszcze. Przewróciła się. No. Ma na imię Kasztanka. On jest 2013 roku, ona 2012 roku, a on 2012 roku. To jest źrebaczek hanowerski. Jest w derce dla kucyka, no ale może być. I jego mama ma na imię Kasztanka, to jest Castello. Ma takie fajne skarpetki. No. Bazerki wygląda tak. To jest mój pierwszy źrebaczek, też 2012 roku, to jak mówiłam. Jeszcze mam metkę, nie ściągnęłam. No. I jest śliczny. No to te wszystkie rzeczy kupiłam. Teraz wam pokażę, w czym to mi przyszło. Ok. Przyszło mi w takim... To konie były w takim zapakowane. No a tutaj wiadomo, jak już rozpakowałam. I też na czas zabawy, jak zwykle. Bo tam się fajnie zamawia. No. No to myślę, że będą lajki, subskrypcje, komentujcie. Jak mówiłam, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No to cześć.